Pomiędzy ekipą remontową a właścicielem nieruchomości mogą powstać nieporozumienia. Są one efektem niejasnych oczekiwań klienta wobec wykonawcy, względami finansowymi, harmonogramem i tutaj chcę Wam przedstawić kilka punktów, jak uniknąć tego typu problemów. Przygotowałem szybkie, krótkie 10 punktów. Punkt pierwszy to jest dokładne ustalenie na początku zakresu prac oraz harmonogramu. Czyli najważniejsze, umowa. Podpisać krótką, zwięzłą umowę. Kto, co, gdzie, za co, za ile, podstawowe wszystkie punkty. Bardzo fajną praktyką jest załączenie kosztorysu z przedmiarem jako załącznik do tego. Harmonogram też jest bardzo dobrze załączyć, żeby sprawdzić później, czy zgodnie z harmonogramem wszystko idzie, a nie, że później klient ma pretensje, że wykonawca wyskoczył na tydzień czasu na inną budowę, bo takie sytuacje nie powinny mieć miejsca, chyba że coś technologicznie schnie, no to wiadomo, że tą budowę trzeba opuścić na jakiś czas. Punkt drugi to są regularne spotkania na budowie. Słuchajcie, wyznaczmy sobie jeden dzień w tygodniu na konkretną godzinę, co tydzień się spotykajmy, przejdźmy się, sprawdźmy problemy, aktualizacje, co do zmiany, co się nie podoba, co się podoba. Unikniemy wtedy bardzo dużo konfliktów, bo z tego największe są konflikty. Trzecie to jest zrozumienie i szacunek obustronny. Szanujmy się, nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. Powinniśmy się do siebie odzywać z szacunkiem i traktować siebie również z takim samym szacunkiem. Punkt czwarty to jest elastyczność i kompromis. Słuchajcie, w przypadku niespodziewanych problemów, co jest normą na budowach, zamiast panikować, wspólnie zastanówmy się, jak rozwiązać dany problem. Punkt piąty. Jasne komunikaty. Unikaj niejasnych sformułowań. Jeśli czegoś konkretnego chcesz, konkretnie to sformułuj, poświęć na to kilka minut więcej, a doprowadź do tego, żeby wszyscy Cię zrozumieli i sobie to gdzieś zapiszmy, jeśli są zmiany. Unikanie zastępców w komunikacji. Nie może być tak, że przychodzisz za każdym razem i rozmawiasz z kimś innym na różne tematy. Ustalamy jedną osobę, z jedną osobą się komunikujecie i w takiej wersji do samego końca budowy się komunikujemy. Jeśli zaczniemy rozmawiać z każdym pracownikiem po kolei, z każdym pracownikiem co innego ustalać, nie dojdziemy do tego na sam koniec, będą problemy, klient będzie miał pretensje do wykonawcy, że to zgłaszał, on nie będzie miał takiej informacji, bo chłopaki tego nie przekazali. Nie przekazali tego, bo to nie jest w ich kompetencjach, żeby chodzić i o tym opowiadać.
Jeśli właściciel firmy lub koordynator projektu wyznaczy daną osobę, że z tą osobą można rozmawiać, się kontaktować, ustalać dane rzeczy, to wtedy tak jest. Zapiszmy sobie to. Z każdych takich ustaleń wyślimy jakąś wiadomość, czy to mailową, WhatsAppem, SMS-em, z podsumowaniem, że to zostało ustalone. To też dużo problemów zlikwiduje. Punkt siódmy to jest sprawdzenie referencji ekipy przed jej wybraniem. Słuchajcie, nie chodzi mi tutaj o takie sprawdzenie referencji, że teraz będziemy chodzić po klatkach i sprawdzać, co kto zrobił, jak komu płytki położył, a czy odpadają, a czy nie odpadają, a czy dobrze farba położona. No nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować. Chodzi mi o to, że możemy od osoby, która nam poleciła, bo jednak żyjemy w Polsce i te wybory najczęściej odbywają się na podstawie poleceń, zapytać się, jak przebiegała współpraca, czy ktoś odbierał telefony, czy był na czas, czy zrobił w terminie, jak z rozliczeniem. Wszystkich takich podstawowych rzeczy możemy się dowiedzieć od osób, które korzystały z danej firmy. Szanujmy swój czas nawzajem. Jeśli spotykamy się i umawiamy się na konkretną godzinę w wyznaczonym miejscu, bądźmy o tej godzinie, ustalmy, nie gadajmy o pierdołach, zróbmy, co mamy do zrobienia i wracajmy do swoich obowiązków, bo każdy ma ich w tygodniu bardzo dużo. Następnym punktem jest harmonogram. Bardzo ważne jest, jak już wcześniej wspomniałem przy umowie, żeby sporządzić dobry harmonogram. On się zawsze troszkę rozjeżdża, ale możemy go troszkę zmodyfikować w trakcie prac, ale z grubsza główny pion harmonogramu zawsze powinien się trzymać. Jeśli wiemy, że idą najpierw wylewki, później idzie okładzina na tą wylewkę i mamy już opóźnienie w tej wylewce o miesiąc czasu, wiemy, że coś idzie nie tak. Jeśli już jest przesunięcie kilkudniowe, zapytajmy się wykonawcy, dlaczego to nie idzie z planem. Może jest jakaś konkretna przyczyna, może jest wilgotna posadzka, cokolwiek. Warto takie rzeczy kontrolować i mieć pod kontrolą. Podsumowując, mamy wspólny cel, zakończenie projektu. Jedna strona chce mieć wykończone mieszkanie, dom, lokal, druga strona chce być rozliczona. Wszystkim zależy, żeby wszystko poszło sprawnie, zakończyło się zadowoleniem. Na samym końcu nie rozchodźmy się, dopóki nie zbijemy sobie piątki i wszyscy będą szczęśliwi. Jeśli się Wam podobało, dajcie kciuka w górę, a jeśli interesują Was inne tematy z sekcji wykończeniowej, dajcie znać w komentarzach poniżej.